Cześć! Dzisiaj zrobię makijaż paletą Mio. Ona ma głównie fioletowe odcienie. W ogóle jeden cień środkowy mi się dosłownie przed chwilą rozwalił, także on jest jeszcze w alkoholu i musi trochę odparować, bo sobie go naprawiałam. Także odłożę, niech trochę się odparuje. I postanowiłam właśnie, że wykonam taki fioletowy makijaż. Może dzisiaj zacznę, najpierw sobie nałożę podkład tylko, bo żeby mi ten cień tutaj, żeby on odparował, bo jednak no, nie będę się malować alkoholem. Także nakładam podkład z Catrice, kolor Cool Cashmere 010. Także nakładam sobie go na rękę. Ja tak nakładam zazwyczaj koło 3 pompek. Gąbeczka. Myślę, że na razie to tak zostawię i przejdę do oczu. Oczy jako bazę używam... Gdzie to ma napis tu? To jest primer od Revolution, ale ja nie mogłam go w ogóle znaleźć w internecie. Następnie biorę sobie taki dosyć duży, płaski pędzelek do blendowania tego przedostatniego i nakładam go sobie w kącik. Następnie biorę taki pędzel płaski i ten cień. A, i nie powiedziałam, i nakładam go na środek. I takim najmniejszym z nich wszystkich pędzelkiem nabieram ten najjaśniejszy cień i nakładam go w kącik.
I troszeczkę też nakładam go pod łuk brwiowy i na górne, tak aby rozblendować. Takim pędzelkiem tym i jeszcze wszystko tutaj od góry rozblenduję. I na dolną powiekę nałożę tylko, a na dolną powiekę nałożę ten oraz ten oraz ten. W ogóle ta paletka Mio i większość tych paletek Mio, tych Five Points Palette, są naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie się z nimi pracuje, bardzo ładnie się rozblendowują, łączą ze sobą i to jest naprawdę ważne. Mam właśnie odcienie fioletowe, mam brązy oraz takie połączenie różnych. Z tym, że w tych takich jednolitych cieniach zazwyczaj jeden, góra dwa są matowe, właśnie ten, który mi się rozpadł. Ten jest to matowy cień, a cała reszta są to cienie satynowe, czyli właśnie delikatnie świecące. Bardzo, naprawdę bardzo fajnie się łączą ze sobą, co też możemy zobaczyć tutaj. Lubię robić nimi makijaż, bo ten makijaż wtedy się wydaje taki łatwy, szybki, prosty, bo jak te cienie ładnie ze sobą pracują, ładnie się blendują, no to nam wszystko szybciej idzie. I mamy już nałożony ten podkład, to bierzemy sobie korektor i nakładam. Nałożymy puder z Skin, ten sam co ostatnio, pędzlem użyję również ten sam co ostatnio z Moi, z Bourjois. Rozświetlacza znowu rozświetlacz Away We Glow z NYXa. I znowu tak samo nałożę sobie go troszkę na rękę. Gąbką sobie troszeczkę go przyklepałam, tak żeby to ładnie wtopiło się w skórę.
Następnie brwi, kredka Catrice. Tusz do rzęs. Dzisiaj użyję sobie błyszczyk od Essence. Prezentuję ten makijaż. Tylko takie delikatne, ale jednak mokre. Jednak to, że ten rozświetlacz jest płynny, to daje taki fajny efekt właśnie takiej trochę mokrej skóry. Myślę, że też pasuje przez to, że on troszeczkę tak na fioletowo się świeci, to pasuje do makijażu oczu. Dziękuję za obejrzenie, zostawiamy łapki w górę i subskrypcję razem z dzwoneczkiem. I widzimy się w następnym.